Tutaj po mojej prawej stronie. Dni ziemi wolsztyńskiej i jeszcze później 2 tygodnie.
Wolsztyński Dom Kultury przy współpracy ze Związkiem Polskich Fotografików Przyrodniczych z Okręgu Wielkopolski zorganizował wystawę fotografii przyrodniczej pod tytułem Przyroda i pejzaże ziemi lubuskiej i Wielkopolski. Należy również podkreślić duże zaangażowanie Jolanty i Jerzego Chirowskich, dzięki których inicjatywie swoje prace zaprezentowali ci znamienici goście. Uroczyste otwarcie odbyło się w Wolsztyńskim Domu Kultury w dniu 21 maja bieżącego roku, a chętni będą mogli jeszcze zwiedzać wystawę do 15 maja. Fotograficy promujący swoje zdjęcia to Witold Bartkowiak, Elizeusz Cieślik, Zbigniew Czajka, Jolanta i Jerzy Chirowscy, Ilona Kobylińska-Konieczna, Zdzisław Olejnik, Kuba Rejek, Antoni Rut, Piotr Skórnicki, Łukasz Stępień i Łukasz Zandecki. Autorzy, przybliżając w ten sposób społeczeństwu tajemnice i piękno przyrody, w tym przypadku regionu ziemi lubuskiej i Wielkopolski, mają na celu wpływać na kształtowanie zachowań proekologicznych, bardzo ważnych w dzisiejszym, przesyconym techniką świecie. Okręg Wielkopolska Związku Polskich Fotografików Przyrodniczych jest częścią Ogólnopolskiego Zrzeszenia Twórczego, skupiającego ponad 500 członków. Wśród osób przynależących do tej organizacji znajdują się ludzie z najróżniejszych środowisk zawodowych i reprezentujących przeróżny poziom. Honorowym działaczem jest Edward Hartwig, jeden z najznamienitszych polskich fotografików. Jednym z zaproszonych gości był założyciel klubu filmowego Karat, zarazem twórca Wolsztyńskiej Kroniki oraz cyklu prac Wolsztyn i okolice, zasłużony fotograf pan Jerzy Kozłowski. Otwarciu wystawy towarzyszył pokaz diaporamy prezesa Związku Polskich Fotografików Przyrodniczych pana Piotra Skórnickiego, który wprowadził nas w ten tajemniczy świat przyrody, łącząc przeźrocza z odpowiednio dobraną muzyką.